W Audi sportowa linia R S, no albo pakiet S-Line. W B M W M-Power albo pakiet M. No i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, wszystkie te samochody mają jakieś swoje sportowe cechy. No i jedną z nich jest czarna podsufitka i czarne słupki. A szczytem luksusu jest to, kiedy te elementy są obszyte alcantarą. No Mitsubishi i Japończycy nigdy nie gustowali w tego typu rzeczach. Widocznie inne wartości sportowe były dla nich ważniejsze. Ale moje Evo będzie miało czarną podsufitkę i czarne słupki. I to w alcantarze, tej bardzo ekskluzywnej, oczywiście syntetycznej. Metr bieżący kosztuje trzydzieści kilka złotych, gdzie prawdziwej kilkaset złotych, ale naprawdę to wygląda dobrze i zresztą sami zobaczycie. Poza tym, poza tym musiałem włączyć tryb oszczędnościowy. Tą podsufitkę mógł zrobić tapicer, ale mi już zaczyna brakować kasy. Budżet topnieje w błyskawicznym tempie, więc wszystkie rzeczy, które potrafię robić sam, będę robił sam.
I słusznie, na samej podsufitce Grzesiek zaoszczędzi z pięć stówek.
Teraz rozpuszczalnik nitro, odtłuszczam całą podsufitkę, tak żeby dobrze się trzymał klej. Wiecie o tym, samochód ma swoje lata. Nie ściągam tego materiału, odtłuszczę, nakładam klej i za chwilę będzie czarny sufit.
Najpierw jednak materiał trzeba położyć czarnym do dołu.
Nałożę klej na tą część, którą będę kleił do podsufitki, a później na sufit.
Klej Grzesiek przelał do pistoletu, ale dostępne są też wersje w sprayu za kilkanaście złotych.
Jaki klej? Słuchajcie, tapicerski. Wiecie, do klejenia butów, na przykład skór i też jest mega dobry do klejenia podsufitki.
Trzeba tylko wytężyć wzrok, bo na białym słabo go widać. Warstwa musi być naniesiona z dużą dokładnością, gołe placki się nie przykleją.
Mrówcia! Bierz to, weź to, tak, trzymaj, bo to jest posmarowane, żebyś mi tego kurde nie śmignął.
Oj, nie byłoby wesoło, gdyby się teraz materiał skleił sam ze sobą. Grzesiek szybciutko psika klejem wytłoczkę podsufitki i zaraz będzie najbardziej ryzykowny etap – łączenie elementów.
Karol, chodź tutaj do mnie jeszcze, synek. Weź to, weź to tak, trzymasz na szerokość. Teraz tak, celujcie na środek i trzymacie mi, zobaczcie, wystarczy materiału z przodu i z tyłu. Kładziemy środek.
Grzesiek przez tyle lat patrzył na ręce tapicerom, że chyba się w końcu naumiał. Materiał idealnie rozciąga się na wszystkich przetłoczeniach.
Dobra, dziękuję mróweczka, dziękuję synuś, możecie już pójść. Sam bym to zrobił lepiej w sumie.
Ale że jestem skromny, to tego nie powiem.
Nadmiar materiału trzeba obciąć, ale nie przy samym brzegu, bo rant trzeba zawinąć.
Make your life complete. Why, why, why? You not have a treat.
To samo tyczy się na przykład otworu na oświetlenie kabiny.
Like a bubble gum, full of flavor. Sweet as honeycomb, vanilla wafer. Come share with me.
No i zobaczcie, klej, materiał, stuwa. trzydzieści minut roboty i podsufitka jak w najdroższych sportowych modelach każdej marki.